Witam wszystkich ponownie serdecznie na moim kanale Bednar TV Akwarystyka. Jak przeczytaliście tytuł, jest to nowy domek, jest to nowy dom, czyli ogólnie nowe akwarium dla moich paletek pigeonów. Postanowiłem, że w mojej hodowli będę zmieniał wszystkie tła na kolor biały. Tak postanowiłem. Postanowiłem również zmienić całkowicie filtrację, więc będzie delikatnie mała przeróbka, ale na pewno będzie na plus z tego względu, że ta filtracja będzie bardziej wydajniejsza niż ta, która jest jeszcze w niektórych akwariach jeszcze do dzisiaj. Także powoli, systematycznie każdą szafę po kolei odpinam i robię tak, jak ma być. Jak wiecie, stare tło odkleić, nowe przykleić. Też trzeba się, wiadomo, przy tym postarać, żeby nie było jakichś baboli, jakichś niedoklejonych miejsc. Chociaż przy białej okleinie możemy się tutaj aż tak nie martwić, bo nawet jeśli nie będzie jakieś miejsce zbytnio doklejone, aż tak tego nie będzie widać. Co innego właśnie przy kolorowych, niebieskich na przykład lub czarnych. Tutaj widzicie na dole jest łączenie czarnego tła z drugim kawałkiem, ale to góra dwie doby i to zniknie, z tego względu, że już robiłem to z elementów z części, których mi po prostu zostało, no bo po co mam to wyrzucać, jak mogę dokleić. Że dwie doby minie, spokojnie to wszystko białe zniknie i będą delikatne tylko paseczki, że jest w tym miejscu po prostu łączone tło jedno z drugim, ale tak naprawdę nie będzie to w żaden sposób przeszkadzało, więc tak to będzie wyglądało, że pokazuję Wam tutaj nową filtrację. Są to oczywiście filtry gąbkowe, bo takie będę stosował, takie stosuję i takie będę stosował. Są to filtry do akwariów maksymalnie 200 litrów, też Wam tutaj pokazuję, żeby nie było, bo są również R100 i R380 albo 350, jak dobrze pamiętam, ale ja będę stosował te R200, a moje akwaria mają 120 litrów. Więc myślę, że jak najbardziej mi tutaj to pasuje i odpowiada. Pigeony tutaj się bardzo ładnie, dobrze czują. Myślę, że niebawem już będą podchodzić do drugiej ikry, więc zobaczymy, co z tego nam tym razem wyjdzie. Te, że już się oswoiły do nowego właściciela. Także jak widzicie, czeka mnie troszkę pracy. No ja zawsze muszę coś wymyślić, zawsze muszę coś wykombinować. No też dużo się pozmienia u skalarów, gdzie są w akwariach pary. Będzie całkowicie Całkowicie będą przerobione ich akwaria, więc też na pewno gdzieś tam, jak uporam się troszeczkę tutaj z tymi akwariami i ze zmianą półek w regałach, więc na pewno gdzieś tam nagram Wam filmik, jak te akwaria będą później wyglądały. Więc co? Jeśli filmik oczywiście się podobał i mój pomysł na białe tło, to oczywiście dajcie łapkę w górę, komentarzyk. Zapraszam również nowych widzów do subskrybowania mojego kanału i oczywiście lajkowania. Przypominam, pod każdym moim filmem będzie link do mojego OLX-a, więc zawsze można sobie tam zerknąć. Jeśli ktoś by chciał jakąś rybkę, to serdecznie zapraszam. Więc co, pozdrawiam wszystkich serdecznie, trzymajcie się do następnego odcinka. Na razie, cześć.